Witam. Dzisiaj pokażę Wam, jak wymienić uszczelniacz półosi z lewej strony w Corsie D z silnikiem jeden zero. Nie będzie to do końca poradnik, ponieważ nie jestem mechanikiem. Raczej będzie to pokaz, jakie rozwiązania występują w tym samochodzie. Powiem na przykład, jak wyjąć półoś lub jak wyjąć uszczelniacz, ponieważ tutaj też trzeba mieć odpowiedni sposób. W trakcie filmu będę na bieżąco mówił, jakich potrzebujemy kluczy. W opisie również znajdziecie spis potrzebnych narzędzi. Niestety zacząłem nagrywać dopiero po wyjęciu półosi, ale postaram się wytłumaczyć wszystkie kroki, które trzeba zrobić przed. Zaczynamy. Pierwszym krokiem będzie zdjęcie kapselka z felgi, aby móc dostać się do nakrętki półosi. Przydadzą nam się najlepiej dwa bardzo cieniutkie, płaskie śrubokręty. Sam kapselek siedzi bardzo mocno, więc jak ktoś woli, może zdjąć koło i wyjąć kapselek od środka. Później i tak musi koło przekręcić i opuścić samochód na ziemię. Jak już uporaliśmy się z kapselkiem, przychodzi czas na najtrudniejsze, czyli odkręcenie nakrętki półosi. Należy odgiąć zabezpieczenia na nakrętce. Następnie potrzebujemy odpowiednią nasadkę, byle czym tego nie ruszymy. Jeżeli ktoś nie ma, to musi zakupić za jakieś trzydzieści złotych długą nasadkę trzydzieści sześć o cienkiej ściance. Ja akurat nie miałem takiej, miałem zwykłą, krótką nasadkę trzydzieści sześć o grubej ściance, więc trzeba było zeszlifować zewnętrzną jej stronę i w końcu jakoś weszła. Nie trzymała całej nakrętki, ale o dziwo tyle wystarczyło. Nabiłem nasadkę, wziąłem krzyżaka z około półtora metrową przedłużką i co? Za pierwszym razem klucz się omsknął, więc druga osoba musiała dociskać klucz i trzymać go prosto. Dopiero wtedy nakrętka puściła. Jeżeli uda Wam się odkręcić tą nakrętkę, to teraz będzie tylko z górki. Zaciągamy ręczny z całej siły, podkładamy coś pod koła, lewarujemy samochód i zabezpieczamy najlepiej na kobyłkach lub na jakichś drewnianych klockach. Następnie odkręcamy i ściągamy koło, które dla bezpieczeństwa możemy wrzucić pod samochód. Teraz odkręcamy końcówkę drążka kierowniczego od zwrotnicy, w moim przypadku nasadką szesnaście. Następnie śrubokrętem płaskim odpinamy z mocowań przewód hamulcowy oraz przewód A B S u. Odkręcamy dwie śruby mocujące amortyzator do zwrotnicy. Do tego przydadzą nam się nasadka o rozmiarze osiemnaście oraz klucz płaskooczkowy również osiemnaście. Najlepiej jak posiadamy dwie nasadki. Po wyjęciu amortyzatora oraz końcówki drążka ze zwrotnicy możemy odchylić całą zwrotnicę i przekręcić ją tak, jakbyśmy skręcili kierownicą w lewo. Wyjmujemy półoś z piasty, po czym odchylamy ją w lewą stronę. Aby nie urwać któregoś przewodu, łapiemy zwrotnicę na jedną śrubę do amortyzatora. Półoś w skrzyni trzyma się małym pierścieniem w rowku, więc wystarczy ją wyciągnąć zdecydowanym szarpnięciem lub podważać czymś kielich półosi, odciągając go do zewnątrz, co będzie na pewno trudniejsze. Od tej pory zacząłem nagrywać, więc w końcu pojawią się wstawki. Półoś została wstępnie oczyszczona. Jak widać, nie wygląda to ciekawie. Widzimy, że trochę tego oleju musiało wylecieć. Przy dolewce okazało się, że było to około sześćset mililitrów, co dla tej skrzyni stanowi ponad jedną trzecią całego oleju. Teraz pokażę Wam, jak wyjąć ten uszczelniacz. Początkowo próbowałem podważać go od środka śrubokrętami, ale siedzi on zbyt mocno. Najlepszym sposobem jest wkręcić w uszczelniacz wkręta i za niego go wyjąć. Sam uszczelniacz wstępnie nawierciłem wiertłem trzy i pół milimetra, bo taki miałem pod ręką, i wkręciłem grubego, długiego wkręta w dolną część uszczelniacza, Oraz w górną, co później okazało się bez sensu. Następnie wziąłem łapkę do gwoździ, czy jak to woli łom, i tylko delikatnie podważyłem dolnego wkręta, a uszczelniacz sam wyskoczył. Należy uważać, żeby nie wkręcać wkręta zbyt głęboko, ponieważ tu za uszczelniaczem znajduje się łożysko.
Dobra, teraz jak już uszczelniacz jest wyciągnięty, bierzemy sobie benzynkę ekstrakcyjną, czystą szmatkę i trzeba to wszystko wymyć, bo jak to było w tym oleju tutaj, naprawdę jest, jest porażka, to jest normalnie błoto. Dosłownie dwie minuty później mamy wszystko doszorowane na błysk i tak powinno właśnie być.
Nowy uszczelniacz nasmarowałem sobie z zewnątrz olejem do skrzyni, aby łatwiej wchodził i nabiłem go przez kawałek drewna. Po nabiciu nowego uszczelniacza ponownie wszystko wyczyściłem. Bardzo dokładnie wyczyściłem wielowypust i nasmarowałem go olejem do skrzyni. Następnie złapałem za kielich i odpowiednio ustawiłem wielowypust, po czym mocno wepchnąłem półoś do skrzyni.
O, skoczyła. Skoczyła.
Jak słyszeliście, ta półoś wskoczyła na swoje miejsce tak jakby na dwa razy, więc przy wkładaniu jej trzeba uważać, czy aby na pewno dobrze siedzi. Następnie wyczyściłem drugi wielowypust i również go nasmarowałem. Wyjąłem śrubę trzymającą zwrotnicę, odchyliłem ją i włożyłem półoś. Następnie podkręcałem amortyzator i przykręciłem końcówkę drążka kierowniczego. No i w tym momencie nie wiem, czy nie zrobiłem błędu, ponieważ ten przewód od A B S u tak dziwnie idzie, więc w najbliższym czasie zobaczę, jak powinien iść i go najwyżej przełożę. Później oczywiście poprzypinałem wszystkie przewody w mocowania. Przed założeniem koła wstępnie przykręciłem nakrętkę półosi.
Dobra, na razie wystarczy, później się dokręci.
W tym momencie odtłuściłem tarczę hamulcową benzyną ekstrakcyjną, ponieważ widać na niej ślady brudu. Przykręciłem koło i opuściłem samochód na ziemię. Następnie z pomocą dziadka i półtora metrowej rury dokręciliśmy nakrętkę półosi, aby starymi zabezpieczeniami wskoczyła w rowki. Na dobrą sprawę nakrętka powinna iść nowa. Następnie odbyła się jazda próbna, aby zobaczyć, czy wszystko zostało dobrze poskładane. Dodam, że było to na terenie prywatnym, a nie gdzieś na drodze publicznej.
Przeczytałem.
A, no i przed jazdą próbną umyłem skrzynię, aby później zobaczyć, czy nie ma wycieków. No i później przy dolewaniu oleju będzie przyjemniej.
Dobra, już chyba wszystko zrobione. Teraz tylko dolać olej do skrzyni, bo na pewno go ubyło przez te wycieki. No i co, dobra, już jest samochód tam na równo mniej więcej postawiony, tak? Jest podlewarowany. W sensie, no jest tak mniej więcej, że jest ten samochód dosyć równo, nie? Przód był trochę w dole, więc akurat jest podlewarowany, więc jest akurat. Może jest trochę przód wyżej niż powinien być, ale nie jest źle. Tutaj mamy y, tą właśnie nakrętkę. Tam, o, widzicie? Jest nakrętka od y, tak zwanego przelewu, że jak tam olej wyleci, to znaczy, że jest dobry stan oleju. <clears throat> No i również przez tą nakrętkę można dolewać olej. Ale i również można dolewać olej gdzieś tam y, przy, przez czujnik od, od y, biegu wstecznego.
Po odkręceniu korka najprawdopodobniej zobaczycie trochę opiłków, ponieważ sam korek posiada magnes, ale nie ma się czym przejmować, bo zapewne od nowości olej w skrzyni nie był wymieniany, a po takim czasie wiadomo, że koła zębate muszą się trochę zużyć. No i przed wkręceniem oczywiście nie zapomnijcie go wytrzeć.
Zalałem pół tuby, bo mówię, pewnie dużo nie wejdzie. Się okazuje cała, tu, znaczy tak, no weszła cała ta połówka i, i nic. Także jeszcze leję. Kurde, powiem wam, weszło drugie pół, no nie? I już dopie-, dopiero po tym drugim pół zaczęło wylatywać. Nie wiem, ile tu zostało. O, jest miarka. No to weszło, powiem wam, sześćset mililitrów weszło. To sporo tego oleju ubyło. sześćset mililitrów to się wydaje, że mało, nie? Ale jak do tej, jak do tej skrzyni wchodzi litr właśnie i sześćset mililitrów, no to jedna trzecia praktycznie oleju wyleciała, tak?
Minął już tydzień od tej wymiany uszczelniacza, skrzynia jest sucha, także naprawa się powiodła, więc do zobaczenia, cześć!